Dziś mija 100 dni rządów króla Europy. Pamiętacie?
Tych konkretów przygotowaliśmy, tak jak powiedziałem, już na pierwsze 100 dni 100.
Wtedy ostrzegaliśmy, by im nie wierzyć. Po 100 dniach wiemy, że nie ma obniżenia składki zdrowotnej, wyższej kwoty wolnej od podatku, skrócenia kolejek do lekarzy. Wszyscy dziś są oburzeni minister zdrowia panią Leszczyną, która po wyborach zmieniła zdanie.
I ja chcę powiedzieć Polakom, to wszystko, te problemy znikną. Jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki.
Naprawdę?
Tak.
Jak
Nie da się za dotknięciem czarodziejskiej różdżki zmienić wszystkiego od razu, chociaż bardzo bym oczywiście chciała.
Jedyne, co wyszło, to to, że nic nie wyszło. Ale ten, kto słuchał ich przed wyborami uważnie, nie jest wcale zdziwiony.
Co wam po moich konkretach, jeśli będziecie widzieli gołym okiem, że i tak niczego nie przeprowadzę?
Dlatego dziś, kiedy wiemy, że 100 konkretów na 100 dni od początku było bujdą, gratuluję tym, którzy nie dali się nabrać, a tym, którzy dali, życzę dużo uśmiechu.